Witam wszystkich. Zaczynam pierwszą swoją próbę, ja bym to powiedział, robienia zacieru. Kupiłem sobie drożdże Turbo Classic 48. Tak jak ładnie widać z tyłu na opakowaniu, musimy mieć 9 kg cukru na 25 litrów wody. Temperatura 24 stopnie musi być wody. Po czym nalałem już do mojego pojemnika wody 25 litrów. Wsypałem już 9 kg cukru. Teraz następnie będę wsypywał drożdże. Jak będę wsypywał drożdże, przy okazji będę cały czas to mieszał, żeby drożdże równo się rozprowadziły. Dosypujemy drożdże. Do tych drożdży niepotrzebna jest żadna odżywka do drożdży. Niepotrzebne jest dodatkowe, jak to się mówi, jedzenie. I teraz na produkcie jest opisane wlać 15 litrów wody ciepłej, po czym dosypać cukru, rozmieszać cukier tak, żeby nie było go na dnie i dolać zimnej wody do temperatury 20-25 stopni. Jak już to zrobimy, energicznie mieszając, ładnie całość aż do dna, drożdże nasze rozmieszamy, odstawimy je na jakiś czas.